Siema, z tej strony Scarris, a dzisiaj jest to długo wyczekiwane Q and A. Dzisiaj ze mną jest Majkel pięćdziesiąt dziewięć, tak przyjechałem do tego idioty. Oczywiście pytania się będą pojawiać na ekranie, a Michael mi będzie tutaj dyktować. Jakie pytania? W tle mamy niebieską teksturę, ponieważ moje filmy nie są ambitne i nie mam czego dać. Dobra, pierwsze pytanie to kiedy zacząłem tworzyć filmy na YouTube? Otóż zacząłem jakieś trzy cztery miesiące temu. Dobra, tutaj mamy serię pytań, czyli czy masz crushy? Myślę, że nie. Jaki jest twój ulubiony kanał na YouTube? Naruciak. Kto cię najbardziej zainspirował na założenie kanału na YouTube? Ja. Nagrasz kiedyś jakieś odcinki jeszcze z kimś? Właśnie nagrywam z Michałem. Dobra, kolejne pytanie, na które pewnie będę się najdłużej wypowiadał, to to jest jak zareagowałem na falę hejtu pod tym filmem najgorsze intro na YouTube e, trzy. Gacha Life przejmuje internety. Otóż no, wydaje mi się, że ci hejterzy w sumie mieli po części rację, ale cały film był nagrywany w celach humorystycznych. Jak mówiłem chyba w poprzednim filmie, skończyłem już z tą serią i teraz się będę zajmować no najpewniej grami, a co najwyżej jakimiś historyjkami z życia, ale to później, bo, e, no bo, no bo młody jestem, no więc za dużo się jeszcze w moim życiu nie wydarzyło. Dobra, tak więc to już będzie koniec tego odcinka. Mówiłem, że nagrywam z Michaelem, więc no powiedz coś, żeby nie było.
Nie, nic nie powiem.
Dobra, no więc no, no macie dowód, że on tutaj jest ze mną, przyjechałem do niego. E, a więc to był Scarris. Nie będę prosić o łapki, bo no bo nie, i trzymajcie się i pa. Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed.